There's not a man that I fear. There's nobody here that can stop me. 'Cause I'm in a league of my own, yeah. Y'all could just sit back and watch me. They know who I am, they can't imitate.
Zaczynamy formę życia, kochani. Od takiej oto formy, także będzie co robić. I teraz chciałbym Cię zaprosić serdecznie na pokład, bo razem z Mironem, mistrzem Polski, chcemy znowu zrobić fajną formę na lato.
Siemano, witajcie serdecznie.
I kochani, projekt jest rewelacyjny, bo macie całą wiedzę od Mirona, motywację na grupie ze mną i plany treningowe, sposoby na odchudzanie, no bo te transformacje, które się...
Dawid, gdybym cię nie widział wcześniej, wiedział, co jest możliwe zrobić z tym ciałem, to bym...
Tak mi głupio mieć luźno brzuch. <laughs> No i teraz patrz, no wyglądam jak wyglądam, co na pierwszy rzut oka ci się jakby rzuca, nie?
No przede wszystkim trzeba zrobić redukcję, żeby to doprowadzić do ładu takiego, żeby no to ciało chciało budować, tak?
Skóra mi schodzi, byłem w Tajlandii.
Musimy je przygotować przed rozbudową. Musimy się pozbyć tego, tego.
Właśnie pokaż to, nie? To jest hit, że niby jestem szczupły, a tu jest taki baleron.
To są te boki od obfitości. <laughs>
Męski mózg działa tak, że mi się wydaje, że gdzieś tam tatarka jest. Że to niby ten, ale nie.
Jeszcze to pamiętasz.
<laughs>
Moi drodzy, do projektu również dołącza Michał, którego chcieli was przedstawić.
Rozbieraj się. Rozbieraj się.
I generalnie u Michała jest mniej tkanki tłuszczowej, natomiast też chcemy go rozbudować, tak? To się wytnie, to się trochę wytnie i do lata, moi drodzy, lecimy.
Tak.
Także kto jeszcze się nie zapisał, koniecznie to zróbcie, bo lecimy do lata 2024.
www.akademia-sylwetki.pl. Wbijajcie do projektu, będziecie ćwiczyć pod okiem Mirona, no i robimy formę na lato. A może i na lato.
I będzie niesamowita motywacja do działania w grupie.
No dokładnie.
Let's go! Michał, skoncentruj się na wierzchołku. Tutaj. Ile ostatnio, Miron, trwało to? Bo ja tak, jak ja zaczynam trenować, to trochę jestem taki, tu mnie boli, tu się jakoś tak nie chce mi za bardzo jeszcze starać, nie wiem, czy na pewno formę zrobię. Po jakim czasie ostatnio było tak, że już wszedłem all in?
Ja uważam, że te pierwsze treningi były... Pierwszy tydzień był taki mocno fizycznie ciężki dla ciebie, gdzie po pierwszym treningu byłeś po prostu blady i po dwóch seriach siadałeś na tej kanapie, pamiętam, białej. I <laughs> ja się zastanawiałem, czy my w ogóle skończymy po ćwiczeniach dalej trening, nie? Więc to była kwestia tych pierwszych treningów, przełamania się fizycznie.
Ja to pamiętam.
Mentalnie ty byłeś mocno nastawiony, ty chciałeś, nie? Więc tam nie było jakby takiej bariery. Jak chcecie mieć dużą klatę, to musicie wyciskać przede wszystkim poprawnie. Tutaj zauważcie, że klatka jest u góry, łokcie są prowadzone blisko tułowia i u Michała robimy z plecami przyklejonymi do ławki, z tego względu, żeby jego plecy były w pełni bezpieczne.
Bo przede wszystkim zdrowie to podstawa, żeby nie robić jakichś ćwiczeń, które wam nie pasują, tylko w planach treningowych macie takie ćwiczenia, które możecie dobrać idealnie pod siebie i być zdrowym.
Michał jak coś powie, to kurde. <laughs> Aż mnie zmotywował.
Dawaj, dawaj, mocno. Góra, tak jest.
Ja nie lubię, jak on krzyczy na mnie. <laughs>
Czy jest kwota, która by cię zmotywowała do freak fightu jakiegoś? Czy wszedłeś?
No koło bańki to już można, nie?
Aha.
Za pół też, nawet ze 100 tysięcy mi się. <laughs> Jeszcze zależy też pytanie z kim, nie? Bo jakby mi Kalidowa chcieli dać, to no nie wiem, czym za stówę chciał.
No.
<laughs> Bo ja jestem charakterny, nie? Że jak już bym wszedł, no to byłoby all in, nie?
No to jest
A co robimy w ogóle, trenerze?
Testujemy sobie. Jak chcesz mieć takie plecy, jak już miałeś, to musisz stosować.
<laughs>
<laughs> Bo weź, łokcie wąskie prowadzimy. O właśnie.
Na tym, kochani, dzisiaj kończymy, także dziękuję Miron za mega zabawę. Wbijajcie na formę życia, dołączajcie, robimy formę na lato, takie jakiej nie widział jeszcze nikt.
Dziękować. Ja jestem ciekaw.
See ya, do zobaczenia.